Witajcie, z tej strony Michał i dzisiaj pogadamy sobie o dwóch komputerach, które kupiłem na giełdzie jakiś czas temu. Do dzieła. Dzisiaj sobie omówię o dwóch komputerach. Jednego zaprezentuję bardzo gorąco, czyli A M D Athlon dwa X cztery sześćset czterdzieści pięć model z taktowaniem trzy przecinek jeden gigaherca. A M dwa. To jest komputer firmy Acera. Zaskoczyło mnie to, co posiadał w środku, a zapłaciłem za niego sto złotych. Posiada cztery giga RAM D D R trzy, posiadał kartę graficzną Nvidia GeForce G T sześćset dziesięć z dwa giga V RAM, ale to nie jest karta do grania, bardziej do internetowych może spraw. Obudowa jeszcze posiada w sobie cztery porty U S B na górze, jak i jacka z mikrofonem i słuchawkami. Od boku posiada włącznik, otwieranie płyt, jak i dysków trzy i pół cala, czyli posiada kieszeń dysku trzy i pół cala. Jeśli nie chce, jeśli chcecie wiedzieć, to jest po prostu kieszeń, w którym można wkładać dyski trzy i pół cala, jak się włącza komputer, żeby nie męczyć się z wkładaniem do obudowy, tylko po prostu wciska się w kieszeń i sprawdza się na przykład stan życia dysku, bądź dyski na sprzedaż na przykład. Takie nie wiem, czy takie kieszenie da się kupić jeszcze teraz, ale w obudowach to jest naprawdę rzadko teraz, żeby takie coś było. Konkretny model to jest Acer Aspire M trzy tysiące czterysta dziesięć. Ja już się nim zająłem. Miał osiem giga na start, ale dziwię się, czemu połowa mniej. Jeszcze ma czytnik, y, kart S D. Miał kiedyś kartę GeForce G T pięćset trzydzieści, cztery giga V RAM, coś, co naprawdę było rzadkością. Windowsa siedem Home Premium. Tutaj mam Windowsa dziesięć, y, Home'a z licencją z płyty głównej, budowanych w płytach. To jest naprawdę rzadkością w dzisiejszych czasach. Choć korzystają z tego ludzie normalnie. Może teraz może przejdziemy do tylnych portów. Posiada sześć wejść U S B, nie licząc, że jest tu karta, tak ciężko to nawet nazwać. Bardziej taki port rozszerzeniowy, co jeszcze kolejne dwa dodaje, czyli wychodzi na osiem portów U S B dwa zero. Wyj-, wyjście H D M I, jak i V G A, co było zasłonięte te wy-, wyjście V G A, bo tak było w obudowie. Musiałem go odkręcić, bo nie miałem czym go jakby no sprawdzić. A nie miałem wyjścia H D M I, więc skorzystałem i działa. No, karta dźwiękowa Realteka, super, ale takie P S dwa, takie no typowe rzeczy, internet. Może przejdziemy do środka. W środku posiada zasilacz firmy Delta Electronics z certyfikatem osiemdziesiąt plus, brąz oczywiście, o mocy trzysta watów. Może to nie jest jakiś prądożerny zasilacz, ale z certyfikatami zasilacze tanio nie chodzą. Zasilacz był, był wyprodukowany w dwa tysiące jedenastym. Płyta główna to tam chyba to jest E C S, jakiś tam model, nie pamiętam konkretnie który, bo to trochę dość obszerna nazwa, to raczej nie będę wnikać. Dysk twardy jeden terabajt firmy W Green model. No i ten dysk chodzi w miarę cicho. Nie ma co narzekać. Co tam jeszcze? cztery giga RAM D D R trzy tak z taktowaniem tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherca. D V D jak to tam zwykle. Chłodzenie stokowe. No i w sumie mogę powiedzieć tyle. No nic konkretnego nie ma w nim, oprócz tego, że jest komputerem, można powiedzieć, biurowym, choć dałoby się go ulepszyć, bo płyta posiada wejście A M trzy, ulepszeń jakie <laughs> posiada w sobie, nie? No i cena sto złotych. I tu rodzi się pytanie, czy opłacalne? Za tą cenę mógłbym jak najbardziej kupować, bo sama płyta już niecałą stówę kosztuje i sam dysk, jeden terabajt. Ja bardziej się przysługiwałem naklejką, która była po drugiej stronie, której raczej wam nie pokażę, co było konkretnie. No i tym wyjściem kieszeniem na dysk twardy trzy i pół cala, co za bar-, najbardziej mnie zaskoczyło, że to jest jakiś komputer NASA, ale to nie, to jest taki komputer, mógł być na, nawet dla serwisanta, jakby jeszcze dołożył szufladkę trzy, dwa na dwa i pół cala dyski, to by sobie mógł na spokojnie, no, mieć jakby gotowca do sprawdzania części, no bardziej dysków. Takie coś mogę najbardziej przyjąć, jeśli chodzi o to. Teraz możemy przejść do kolejnego komputera, zwanego Fujitsu Siemens z Intel Core dwa Quad. Posiada procesor Intel Core dwa Quada Q sześć tysięcy sześćset z taktowaniem dwa przecinek cztery gigaherca. Na początku były trzy giga RAMu, D D R trzy, znaczy dwa, a dołożyłem jeden giga i wyszło cztery. Posiada dość powszechny chipset G trzydzieści jeden, co może ci biurowcy będą wiedzieć, o który chodzi, o płytę główną. Firmy chyba E C S tak samo. Prawdopodobnie też posiadał kartę jakąś graficzną, ale nie wiem jaką. Tutaj taki już kupiłem. Posiada ponad sześć wtyczek audio, w tym mikrofonowe, cztery porty U S B, jeden port FireWire, coś typu do cyfrowych rzeczy typu kamery. Co tam jeszcze? Zasila czterysta watów Fortrona, co naprawdę to jest magia, że w ogóle ten zasilacz przetrwał. P S dwa, karta graficzna na, tylko na V G A. No i co tam posiadam? Najśmieszniejszym faktem jest to, że to jest dość specyficzna budowa chłodzenia do procesora. Jest jeden wentylator, ale zarazem jest jeszcze drugi. Od razu od boku obudowy. Jak się otwiera, to widać pierwszy, pierwszy wentylator dość większy i nie da się tego przyciszyć, jakby to powiedzieć. Nie ma regulacji tempa pod wentylator, czyli nie da się jej w ogóle ustawić, co jest trudnością do tego, żeby to jakoś ogarnąć. No i pod tym jest chłodzenie od procesora. Było bardzo brudno i trochę roboty było, żeby to wyczyścić. Dyski, dobra sprawa. Dwa dyski po pięćset giga od W D. Prawie identycznie wyglądają, tylko jest chyba trochę różnica z plombami, znaczy bardziej chodzi o naklejki. Jest dość inaczej to zrobione, ale obydwa chodzą perfekcyjnie, tak samo jak tamten W D. Posiada dwa stacje dysków D V Jedno zwykłe D V D, a drugie D V D R W. No i z przedniego panelu jeden port U S B i dwa na jacki, czyli audio i mikrofon. Typu słuchawki do audio. Czytnika też ma. Był na nim zainstalowana Vista, ale przed nią, przed zainstalacją tylko Windows siedem był, więc na jedno wychodzi. Tak samo zdobyłem licencję z przed przeinstalowaniem systemu, sprawdziłem, jaki jest klucz. Licencja zdobyta z starego systemu, tego samego. Tak samo jest Windows siedem zainstalowany, choć Windowsa dziesięć by się dało zainstalować, ale pod warunkiem, że będzie miał D D K, bo pod zintegrowaną to sama siódemka to już trochę muli, żeby nie było. No, w sumie za tego kompa dałem ile? pięć dych? Też jest okazja, nie? No i czy też warto było? No, pięć dych, Intel Core dwa Quad kosztuje trzy dychy, no to jak mamy cały setup, to za tą cenę jak najbardziej mogę polecić. Po prostu trafiła mi się okazja, bo jest ten trudny okres jeszcze, gdy jest ta zima, bo jeśli ona jeszcze jest, to, to ceny opłacalne są. Nie ma co narzekać. Za takie ceny mogę brać nawet w dziesięciu sztukach, tylko żeby to zeszło, nie? Bo z czasem to ja daję sobie tak do miesiąca czas, żeby komputer się sprzedał. Jeśli się nie sprzedaje, to go rozbieram na części i tak najlepiej też mi schodzą. Bo nie każdy chce mieć gotowca, nie każdy chce mieć na części. Każdy może mieć swoje części po kolei. No i co mogę powiedzieć? No obudowa nie jest może w najlepszym stanie, ale też nie jest i najgorszym, no. <laughs> Normalne ślady użytkowań, bo bez przesady nie będę się kłócić, że nówka sztuka ma być, nie? No, tylko dzisiaj na tyle wam opowiem, bo w sumie tylko te dwa komputery mam z okazji. No i za to wyszło sto pięćdziesiąt złotych. No i, i tu się rodzi pytanie, czy to opłacane za te sto pięćdziesiąt złotych? Moim zdaniem tak, bo i tak mogę na tym zyskać z powrotem. Znam się na komputerach, umiem negocjować, no i nie przejmuję się typowo czyimiś opiniami, że panie, to jest gruchol. A co ty tam wiesz, że to jest gruchol? A może ten gruchol jest więcej warty niż twój samochód? Są komputery, które oddawają nawet za darmo i nawet nie wiedzą, co mają w środku. Dlatego ja się inspiruję komputerami dość długo i wiem, jak to ten, uczyć się na błędach. Po prostu to jest moje hobby i nie zamierzam sobie go odpuścić. Chcę pójść po prostu do przodu z tymi komputerami. No i, no i co mogę poradzić? No, nie, nie powiem, ile wyjdzie cena tak całkowicie za nie. Wiem, że będę i tak na plusie, jakbym nawet go na części sprzedał, bo ja zazwyczaj postawiam cenę na moim Allegro w cenie komputera, jak jest ze wszystkimi częśćmi. Choć zdarza się, że w ogóle nie interesuje na przykład obudową, bo obudowę to sam można kupić, ale jeśli ma takie coś, to już jest inna sprawa. No bo sama kieszeń SATA może kosztować nawet ze stówę, może z pięć dych. No może to jest SATA, to inaczej się to przyjmuje. Ale nie wiem, jak chodzą teraz ceny, musiałbym później zobaczyć. No więc tak, no dzisiaj kończymy, bo w sumie tu nic już dla was nie mam. Sami zobaczyliście już za dość, co wam naprawdę wystarczy. No i powinno wam to starczyć na pewien czas. Więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, żegnajcie.